Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Horse World i to jest druga część środowej aktualizacji z dnia 11 sierpnia? Nie wiem, w każdym razie tak, jest aktualizacja hali jeździeckiej i no właśnie tam jedziemy. Tak więc... Ojejku, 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 ojejku. Okej, hala, hala. Gdzie to? Ojej. Samo mi się kliknęło w sumie tak trochę. I mogę, przepraszam was za dźwięki z otoczenia, bo ptak mi jakiś tam hałas robi i w ogóle. No. I no, jeżeli chcecie, żebym robiła... Uuu, jo, jakie ładne! Teraz wam przeczytam. Ja naprawdę jeszcze nie widziałam hali, ale przeczytam wam, co będzie nowego w tej hali. To tak. Będzie konfiguracja rekwizytów, przebieralnia, kawiarnia, taniec na trybunach, więcej ustawień kamery, stylistka i muzyka, i że będzie można zmienić muzykę w zależności od swojego samopoczucia oraz specjalne oznaczenia. No. No jeżeli chcecie, żebym robiła trening, na przykład jakiegoś konia, no to nie mogę napisać, że piszcie, bo mam wyłączone komentarze, <laughs> więc no. Ale to nie wiem, zostawcie dużo łapek w górę. No i jeszcze tylko powiem, że tutaj dziewczyna chyba <laughs> nagrywa jakieś realistyczne SSO. Ale nieważne. No jeżeli chcecie. Dobra, zanim wejdę jeszcze, to tak zrobię, żeby nie widzieli. To żebyście nie widzieli, bo to niespodzianka. I w sumie dla mnie też. No to zostawcie subskrypcję, by być na bieżąco, chociaż możecie mieć tylko bez dzwoneczka, ale nieważne. Po prostu zostawcie subskrypcję i dużo łapek do góry. A teraz jedziemy! Okej. Tutaj widzimy, mamy takie przeszkody. No to jedziemy, jedziemy. Chyba jadę pod prąd, co nie? <laughs> Chwila. O, właśnie jak była aktualizacja o wyścigu u Lindy, to właśnie o takie karteczki mi chodziło, jakie tutaj są. Bo mogliście nie wiedzieć, o co mi chodzi, ale o takie karteczki, tylko... No, dobra, chwila, tam jest pierwsza przeszkoda. No to jedziemy, jej! I jakby mogę to zrobić z...
Mogłam to zrobić jakby z 6 to będzie to. 7. Nie, to jest 2. Okej, nie rozumiem tego, ale naprawdę prezentuje się pięknie. No, super, taka realistyczna mega. Tylko trochę nie pasuje mi to, bo to takie ten, ale to moje zdanie, no. Naprawdę jest piękne. Te lampy dodają takiego uroku i te takie pochodnie. No super, naprawdę się prezentuje. Ale gdzie jest ta kawiarnia? O, ja cię nie mogę. Ale to się zamyka. Dobra, tutaj jest taka ujeżdżeniowa. O, tutaj mamy kawiarnię. To poczekajcie. Zmienię muzyczkę. O, i mam tutaj również przebielarnię. Przebieralnię. Jejku. Dobra, E. A, tutaj mamy kamery. O. <gasps> Światła mogę... Ej, czy ja włączyłem? Wrzuciło mnie ze Star Stable, czy... No, dobra, nieważne, tego nie było. O, ja mogę to... O, ja mogę to... Tym... Mogę tym ruszać, o ja cię. Super. Super, naprawdę super. 2 to jest to. A w tym jedynce też... W jeden też mogę ruszać? O, mogę ruszać. O, ktoś tu się zmienił. W dwójce też mogę ruszać. Psy szczekają, super. W trójce też nie mogę ruszać? Okej. A w czwórce... O no nie, przepraszam, klikam coś i mnie wywala. Bardzo przepraszam was za to. Czwóreczka. O, naprawdę super, super, super. I można zdjęcie robić i w ogóle. O, i teraz tutaj mamy głośniczki. Tutaj mamy kur. Dobra, nie, chyba jednak nie skorzystam z muzyczki. Ale muszę tak wszystko obczaić. Aha, tutaj mamy przebieralnię. No, super. Tutaj możemy sobie coś zjeść. Ale tutaj jest pokazane, że można chipsy wziąć, a nie można, no to ja sobie wezmę na niby. Dobra.
I idziemy tańczyć. Super, super. Pojacie, jacie. A tutaj można co robić? A, tutaj można zmienić fryzurki. Bo stylistka mam. Mamy tutaj stylistkę. Okej, ale jednak fryzura mojego konika mi się bardzo te koreczki mega, mega, mega podobają i nie zmieniłabym ich. Bo to jest taki jakby ujeżdżeniowy, no to sędziowie, proszę docenić mojego konia, bo zrobił piruet, a mało osób potrafi piruet. Nie no nie, dużo, w sumie ludzie to bardzo dużo, ludzie bardzo dobrze umieją robić piruety, ale naprawdę u koni to nie lada wyczyn. No bo super po prostu. Super, super. Ale naprawdę piękna ta jest arena. Jeszcze obejrzymy ją i znowu są te piękne lampy. <laughs> Tak, mi się z tego wszystkiego najbardziej podobają lampy, jeżeli mam być szczera. No. Zaproszenie do znajomych, okej. Okay. Ojejku. O dobra, szybko, szybko. Je wypuszczają, a mnie, nie? To czemu nie mogę ruszyć konia? O, jeszcze tutaj coś mamy. O, tutaj są te konfiguracje. Okej, A to będzie... Chwilka, pokażcie mi. Okej. B. Słupki, A, C. No, super. Ja sobie poćwiczę na tym A. Ale naprawdę pięknie to wygląda. Ale jak już mówiłam, z całej aktualizacji... Aha, dobra, tak to się otwiera. Jejku. Dobra, ale jak mówiłam, to z całej aktualizacji najbardziej podoba mi się lampa. Lampy ogólnie. I te okna, bo są naprawdę piękne i mi się naprawdę podobają. Nie, chwilka.
Teraz pobiegniemy tutaj kłusikiem. Czy ten koń ma szybszy kłus ode mnie? Nie, dobra, bo on tym... Aha, dobra. <laughs> Nieważne. Ja tylko sobie myślę. Grzecznie sobie myślę. No, ale naprawdę super. No. Naprawdę Star Stable, muszę was... No, w sumie powinnam i muszę was pochwalić, bo naprawdę zrobiliście coś wspaniałego. Tak. Tak, bardzo wspaniałego. Ale przy tej aktualizacji bardzo mnie zesłysało. Wiem, że to nie wasza wina, ale moja, ale naprawdę szacun. Jeszcze fajnie by było, tylko tak mówię, jakby te liście takie zwisające, jakby zwisały z tego wejścia. No, myślę, że byłoby naprawdę spoko. A tutaj mamy takie o, labirynty, czy coś takiego. No dobra. <clears throat> Chciałem tylko powiedzieć, że aktualnie nie przyjmuję do znajomych i do grupy. No, mogę dołączyć się, ale ogólnie teraz nagrywam odcinek i nie za bardzo, ale pozdrawiam cię, Susan, więc no, niestety. No, chociaż na chwilkę przyjmę, żeby nie było. Żeby nie było, że ale nie, zapraszaj trochę więcej osób, bo dwie osoby to trochę mało. A co ona tam napisała? Na grupie. Wyjedziesz, bo się pomyliłam. Okej. Wyjdzie. A, wyjdziesz, a nie wyjedziesz. Nie ma problemu, ja i tak bym nie mogła pograć. No, ale naprawdę Star Stable piękne, muszę was pochwalić. No, muszę po prostu, to jest wspaniałe, co zrobiliście. Tak, no cześć. Dobra, no to żegnajcie, pa pa! Mój koń jest bardzo zadowolony i naprawdę super, super to wygląda. Pa pa! Do następnej aktualizacji.